Pół pedał i butla z klopa co sobota. Życie jak playlisty, wszystko na shuffle. Nie biegam, nie latam, nie planuję cudów, ale znam każdy sklep, gdzie mają lody na wagę. Znowu piątek się skrócił w kalendarzu, a ja w dresach jak generał kanapy. Plany? Oczywiście, jak zawsze z rozmachem, ale w lodówce tylko światło i echo z rana. Pół pedał i butla z klopa co sobota. Odpalam życie na trybie, nie wiem, może. Trawa się klei do stóp jak motywacja, a ja znowu tańczę z losem pod blokiem. W parku rozmyślam o filozofii chipsa, czy lepiej z papryką, czy z serem jak marzenia. Spotkałem gościa w kapciach i aureoli. Powiedział: sobota to stan ducha, synku. Pół pedał i butla z klopa co sobota. Życie jak playlisty, wszystko na shuffle. Nie biegam, nie latam, nie planuję cudów, ale znam każdy sklep, gdzie mają lody na wagę. Zakończyłem dzień, nie ruszając świata, ale ruszyłem pilotem trzy razy Netflixa. W notatniku mam cel, ogarnąć się kiedyś, a obok rysunek butla z klopa, trochę w stylu Banksy'ego. Zakończyłem dzień, nie ruszając świata, ale ruszyłem pilotem trzy razy Netflixa. W notatniku mam cel, ogarnąć się kiedyś, a obok rysunek butla z klopa, trochę w stylu Banksy'ego. Pedał i butla z klopa co sobota. Odpalam życie na trybie, nie wiem, może. Trawa się klei do stóp jak motywacja, a ja znowu tańczę z losem pod blokiem. W parku rozmyślam o filozofii chipsa, czy lepiej z papryką, czy z serem jak marzenia. Spotkałem gościa w kapciach i aureoli. Powiedział: sobota to stan ducha, synku.